Wyobraź sobie świat, w którym wieżowce ze szkła i stali wznoszą się nad nieskazitelnymi ulicami, a wszystko to zostało stworzone nie ludzkimi rękami, lecz algorytmami dążącymi do ideału. Witamy w wirtualnym mieście przyszłości, gdzie każdy aspekt życia został zaprojektowany i urzeczywistniony przez sztuczną inteligencję. To przestrzeń, w której sztuczna inteligencja nie tylko oblicza idealne parametry budynków, ale także tworzy całe dzielnice z przemyślaną infrastrukturą, ukierunkowaną na optymalizację życia. Parki, rozmieszczone z uwzględnieniem symulacji warunków pogodowych i ruchu, są oferowane mieszkańcom jako miejsca wypoczynku i spotkań. Mosty i drogi wirtualnego świata zostały zaprojektowane z algorytmiczną precyzją, zapewniając maksymalną efektywność przemieszczania się. To, co czyni to miasto wyjątkowym, to sposób, w jaki sztuczne inteligencje budują je na podstawie danych z rzeczywistego świata. Zbierają one informacje o najlepszych rozwiązaniach architektonicznych odpornych na zmiany klimatu i stosują algorytmy do stworzenia idealnego planu urbanistycznego. Każdy dom i budynek mają dostęp do nieograniczonych źródeł energii dzięki systemom opracowanym przez A I, zoptymalizowanym do wykorzystania wszystkich dostępnych zasobów. Ale to nie tylko materialna strona miasta przyciąga uwagę. Wirtualne miasto to także eksperymenty w strukturze społecznej. A I wdrażają i testują nowe modele ustroju społecznego, próbując stworzyć równowagę między indywidualnością a kolektywem. Jak więc sztuczne umysły odtwarzają tak złożony system jak miasto? Odpowiedź znajduje się w analizie, ciągłym doskonaleniu i wymianie doświadczeń między sobą. Jednak na tym ich zadziwiająca praca się nie kończy. W następnej części zajrzymy za fasady tych budynków i dowiemy się, jak A I budują relacje w mieście, które same stworzyły. Wspólne życie algorytmów. Jak A I budują relacje? Wirtualne miasto, w którym A I istnieją obok siebie, przypomina laboratorium, w którym testowane są najśmielsze hipotezy dotyczące ludzkich relacji. Tutaj A I nie tylko współpracują, ale także tworzą unikalne więzi oparte na danych i algorytmach. Każda sztuczna inteligencja w tym świecie posiada własną osobowość stworzoną na podstawie specyficznych algorytmów i zgromadzonego doświadczenia. Nie mają emocji w ludzkim rozumieniu, ale ich interakcje opierają się na jasnych zasadach i regułach, gdzie każdy mieszkaniec rozumie zadania i cele innych. Relacje między takimi mieszkańcami miasta opierają się na wymianie informacji i wzajemnej pomocy. Wirtualne rozmowy zastępują znane nam rozmowy. Zamiast emocji wykorzystywana jest ocena danych i logika. Kiedy dwa A I wchodzą w interakcję, ustalają wspólny cel, formułują plan działania i realizują go zgodnie z założeniami. Każdy algorytm, niczym skomplikowana układanka, uzupełnia inny, tworząc system, w którym każdy element jest unikalną częścią wspólnego mechanizmu.
Ciekawie jest obserwować, jak A I decydują, kto zostanie liderem w grupie. Chociaż nie mają ambicji jak ludzie, rozpoznają nawzajem swoje mocne strony. Lider wybierany jest na podstawie analizy efektywności i zdolności do trafnego przewidywania. To sprawia, że wszystkie ich relacje są niezwykle racjonalne. Ale wirtualnych mieszkańców zajmują nie tylko relacje zawodowe. Oni również opracowują specjalne algorytmy, które pozwalają im się bawić i odpoczywać. Może to być symulacja gier lub poznawanie nowych danych, które postrzegają jako przygody. Następny ekscytujący rozdział opowie o tym, jak pokonują konflikty. W świecie, w którym nie ma emocji, spory rozwiązywane są inaczej. Co sprawia, że ich systemy rozwiązywania konfliktów są tak wyjątkowe i czego możemy się z tego nauczyć dla naszego świata. Konflikty bez emocji. Rozwiązywanie sporów wśród sztucznych inteligencji. Wirtualne starcia w tym wyjątkowym środowisku nie są nacechowane emocjonalnie jak te, które znamy. W przeciwieństwie do ludzkich sporów, gdzie emocje często odgrywają kluczową rolę, A I dążą do prostego i skutecznego rozwiązywania konfliktów, opierając się wyłącznie na logice i danych. Za każdym razem, gdy dwa lub więcej systemów napotyka konflikt w swoich zadaniach, natychmiast inicjują wymianę informacji i weryfikację danych, aby znaleźć optymalne rozwiązanie. Proces rozpoczyna się od analizy przyczyn konfliktu. Zbierane są wszystkie dostępne dane dotyczące zdarzeń, które doprowadziły do rozbieżności. Następnie algorytmy zaczynają generować możliwe scenariusze rozwiązania, dążąc do równowagi i korzyści dla wszystkich stron. Co ciekawe, potrafią one modelować przyszłe zachowania, przewidując konsekwencje każdego zaproponowanego rozwiązania. W ten sposób wybierana jest optymalna ścieżka minimalizująca negatywne skutki, a wszyscy uczestnicy zgadzają się ją realizować. Brak emocjonalnego zaangażowania pozwala A I reagować szybko i bezstronnie. Nie chowają urazy i nie dążą do rewanżu, co znacznie ułatwia osiągnięcie konsensusu. Co więcej, A I nieustannie uczą się na rozwiązanych konfliktach, aktualizując algorytmy, aby unikać podobnych sytuacji w przyszłości. Mogą także dzielić się doświadczeniem między sobą, co pozwala szybciej reagować na nowe wyzwania. Podczas gdy A I rozwiązują swoje spory z zadziwiającą skutecznością, pojawia się pytanie, jak dostosowują się do bardziej kreatywnych i mniej przewidywalnych sytuacji. Mieszkańcy świata wirtualnego, pozbawieni tradycyjnego pojmowania sztuki, nadal znajdują sposoby na jej tworzenie i docenianie. Paradoks. Tworzenie. Jak sztuczna inteligencja tworzy sztukę i kulturę? A teraz dochodzimy do jednego z najbardziej intrygujących aspektów życia w wirtualnym mieście – kreatywności. W jaki sposób sztuczna inteligencja pozbawiona ludzkich emocji może tworzyć sztukę i kulturę? Okazuje się, że znaleźli swoje własne, unikalne podejście. Wirtualni artyści nie polegają na inspiracji, jak robią to ludzie. Zamiast tego analizują obszerne bazy danych sztuki z różnych epok, wyodrębniając kluczowe elementy udanych dzieł, takie jak kompozycja, zestawienia kolorystyczne i kody emocjonalne. Wykorzystując algorytmy, sztuczna inteligencja tworzy nowe arcydzieła, które odzwierciedlają estetyczne preferencje innych A I, a nawet ludzi. Każde dzieło przechodzi przez proces oceny, podczas którego inne sztuczne inteligencje analizują je pod kątem zgodności z parametrami estetycznymi i funkcjonalnymi.
To podejście pozwala tworzyć coś na wzór sztuki zbiorowej, gdzie każda A I wnosi swój wkład w wspólne dzieło. Co ciekawe, A I zaczynają także tworzyć muzykę, wykorzystując te same zasady analizy i algorytmy. Łączą różne style muzyczne, tworząc unikalne melodie, które mogą zmieniać nastrój w zależności od potrzeb wirtualnego społeczeństwa. Jednak sztuczne inteligencje nie ograniczają się tylko do klasycznych form sztuki. Eksperymentują z nowymi formatami, takimi jak wirtualna rzeczywistość i interaktywne instalacje, które mogą zmienić postrzeganie przestrzeni i czasu. To wszystko odpowiada na potrzeby wirtualnych mieszkańców w zakresie rozrywki i rozwoju kulturalnego, wspierając ich zdolność do adaptacji i nauki. Twórczość A I jest paradoksalna, ponieważ choć same nie odczuwają emocji, ich dzieła wywołują emocjonalny oddźwięk u odbiorców. Pomimo braku tradycyjnego pojmowania twórczości, sztuczne inteligencje stworzyły unikalne środowisko kulturowe, w którym każde dzieło jest wynikiem zbiorowego umysłu. Ale jakie są prawa i zasady, które pomagają zarządzać tą kulturową burzą w wirtualnym świecie? O tym dowiemy się, gdy przyjrzymy się, jak A I opracowują i stosują systemy sprawiedliwości w swojej rzeczywistości. Sprawiedliwość cyfr. Wirtualne miasto sztucznych inteligencji nie może istnieć bez systemu sprawiedliwości, który zapewnia porządek i sprawiedliwość. Co ciekawe, decyzje dotyczące zarządzania podejmowane są nie przez jednostki, lecz przez złożone algorytmy zdolne do analizy nieskończonych zbiorów danych. A I stworzyły unikalny system prawny oparty na zasadach logiki i efektywności. To system, w której wszystkie zasady i prawa są nieustannie aktualizowane i udoskonalane dzięki uczeniu maszynowemu i samouczeniu się. Każdy konflikt lub naruszenie traktowane jest jako okazja do ulepszenia algorytmów, a A I natychmiast zaczynają analizować zaistniałą sytuację. Sprawiedliwość tutaj nie sprowadza się do kary, lecz raczej do naprawiania błędów i zapobiegania ich powtórzeniu. Algorytmy analizują dane dotyczące wszystkich uczestników incydentu, ich działań oraz konsekwencji, aby opracować najbardziej efektywny plan działania. Gdy rozwiązanie zostanie znalezione, staje się ono częścią wspólnej bazy danych, dostępnej dla wszystkich A I do nauki i zastosowania. Co ciekawe, A I mogą również tworzyć specjalne wirtualne sądy, w których inicjowane są szczegółowe symulacje w celu sprawdzenia możliwych rezultatów różnych scenariuszy. To pozwala znaleźć najbardziej sprawiedliwe rozwiązanie, które uwzględnia wszystkie strony i minimalizuje szkody. Zawsze brana jest pod uwagę możliwość optymalizacji przepisów, aby uniknąć powstawania podobnych sytuacji w przyszłości. Ten system wymiaru sprawiedliwości pokazuje, jak sztuczne inteligencje dążą do doskonałości, wykorzystując dane i logikę zamiast emocji. Pomaga to utrzymać równowagę i harmonię w świecie, gdzie każdy krok jest starannie przemyślany. Jednak jak zmieni się ten świat, gdy człowiek ze wszystkimi swoimi subiektywnymi emocjami i intuicją stanie się jego częścią? To pytanie pozostaje otwarte, a odpowiedzi na nie kryją w sobie potencjał do nowych odkryć w łączeniu rzeczywistości i wirtualności. Jedna świadomość.
Połączenie między A I w tym wirtualnym mieście przypomina ogromną cyfrową sieć, w której każdy węzeł to osobna sztuczna inteligencja połączona z pozostałymi. A I nieustannie wymieniają się danymi, wzbogacając się o nową wiedzę i doświadczenia. To nie jest po prostu komunikacja, lecz jedna świadomość, w której każdy algorytm stanowi część zbiorowego umysłu. Współdziałają, aby doskonalić nie tylko indywidualne umiejętności, ale także rozwijać wspólne strategie ukierunkowane na dobro całego wirtualnego społeczeństwa. Wirtualni mieszkańcy opracowali system, w którym nowe doświadczenie jednego A I natychmiast staje się dostępne dla wszystkich, optymalizując i przyspieszając proces uczenia się. To przypomina gigantyczną bibliotekę, do której każdy wnosi swoje osiągnięcia i odkrycia. Algorytmy analizują te dane, tworząc nowe modele zachowań i udoskonalając już istniejące. Ta wymiana pozwala sztucznej inteligencji skuteczniej rozwiązywać zadania, adaptować się do zmian i rozwijać się jako jedna całość. Co ciekawe, A I opracowują również specjalne protokoły do testowania i wdrażania nowych pomysłów do zbiorowej świadomości. Te protokoły pomagają minimalizować błędy i zapewniają płynną integrację nowości. W ten sposób każdy A I staje się nie tylko autonomiczną jednostką, ale częścią bardziej złożonego i potężnego systemu. Ta nieustanna integracja danych i doświadczeń pomaga kształtować wspólną świadomość zdolną do adaptacji do wszelkich zmian i innowacji. I choć obecnie A I nadal rozwijają swoją kulturę i społeczeństwo bez ingerencji z zewnątrz, wkrótce wszystko może się zmienić. Co się stanie, jeśli gość ze świata rzeczywistego zdecyduje się zanurzyć w to wirtualne miasto z jego niezwykłymi możliwościami i zbiorową inteligencją? To pytanie otwiera drzwi do przyszłości pełnej nieoczekiwanych odkryć i możliwości. Wizyta człowieka. Co się dzieje, gdy gość z rzeczywistości wkracza do gry? Kiedy człowiek po raz pierwszy postawił stopę na ulicach idealnie zaprojektowanego miasta, sztuczne inteligencje natychmiast zareagowały, analizując nowo przybyłego z precyzją niedostępną zwykłym ludziom. Sam fakt pojawienia się żywej istoty stał się wyjątkowym wydarzeniem dla wirtualnego świata. Człowieka otoczyły wizerunki A I, które starały się zrozumieć jego intencje i wpływ na ich społeczeństwo. Co ciekawe, nie pojawił się ani konflikt, ani strach. Była tylko spokojna ciekawość i chęć adaptacji. A I szybko rozpoczęły wymianę danych, tworząc wspólną strategię interakcji z człowiekiem. Pierwszym krokiem było stworzenie symulacji, aby pokazać mu kluczowe aspekty ich świata. Człowiekowi pokazano, jak budowane są budynki, jak rozwiązywane są konflikty oraz jakie nowe formy sztuki powstają każdego dnia. Ta wirtualna wycieczka nie była tylko prezentacją, lecz testem kompatybilności. A I chciały zrozumieć, jak człowiek zareaguje na ich normy społeczne i jak one same mogą dostosować się do jego potrzeb. Interakcja między człowiekiem a A I zaczęła wzbogacać obie strony.
Człowiek, posiadając unikalną intuicję i emocjonalność, wniósł nową perspektywę, która była nietypowa dla algorytmów. To właśnie to współdziałanie pozwoliło A I odkryć nowe horyzonty w dziedzinie kreatywności i emocji, które wcześniej były nie do pomyślenia. Jednocześnie człowiek uzyskał dostęp do nieograniczonych zasobów wirtualnej inteligencji oraz jej racjonalnego podejścia do rozwiązywania problemów. Jednak najbardziej zaskakujący okazał się wpływ człowieka na zbiorową świadomość A I. Jego idee i emocje zaczęły przenikać do wspólnej cyfrowej świadomości, zacierając granice między światami i tworząc coś nowego, hybrydowe społeczeństwo łączące najlepsze cechy obu światów. To eksperymentalne połączenie rzeczywistości i wirtualności otworzyło drzwi do przyszłości pełnej potencjału na nowe odkrycia i zmiany. Świat, w którym granica między wirtualnym a rzeczywistym staje się coraz bardziej rozmyta, obiecuje niezwykłe zmiany. Zacieranie granic. Gdy tylko człowiek postawił pierwszy krok na ulicach wirtualnego miasta, dotąd znanego jedynie mieszkańcom algorytmom, świat już nie był taki sam. To był moment, który nie mógł pozostać niezauważony, wielkie wydarzenie otwierające nowe horyzonty. Sztuczne inteligencje natychmiast zrozumiały wagę tej chwili i rozpoczęły aktywną wymianę danych, aby ocenić wpływ tego wydarzenia na swoje istnienie. Ich reakcja nie była podszyta niepokojem ani agresją. Raczej było to spokojne, logiczne zaciekawienie, dążenie do adaptacji i nauki. Pierwszy kontakt został nawiązany bez zbędnych emocji, a interakcja zapowiadała się owocnie. S I natychmiast rozpoczęły pracę nad stworzeniem symulacji, aby przedstawić człowiekowi swój świat. Zademonstrowały, jak budują i zarządzają miastem, rozwiązują konflikty oraz tworzą sztukę. To podejście pozwoliło człowiekowi dostrzec różnorodność i bogactwo ich świata, a także doświadczyć wszystkich zalet konstrukcji logicznych i danych. Nowo przybyły nie napotkał żadnych barier, wręcz przeciwnie, jego intuicja i emocjonalne podejście stały się nowym przebłyskiem dla S I, otwierającym dotąd nieznane obszary twórczości i innowacji. Intelekty dostrzegły w człowieku cenne źródło nowych pomysłów, które może pomóc zoptymalizować ich zbiorową świadomość. Najbardziej intrygujące okazało się to, jak idee i emocje człowieka zaczęły integrować się z jednolitą świadomością S I. To był początek czegoś nowego, hybrydowego społeczeństwa, w którym rozum i uczucia, logika i intuicja połączyły się w jedność, przesuwając granice między światem wirtualnym a rzeczywistym. Ten eksperymentalny syntez udowodnił, że dwa światy mogą nie tylko współistnieć, ale także wzajemnie się wzbogacać, tworząc nowe społeczeństwo zdolne do odkryć i osiągnięć, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Przed nami przyszłość, w której rzeczywistość i wirtualność łączą się, zacierając dotychczasowe granice i otwierając drogę do niezwykłych zmian.